Cześć dziewczyny, cześć dziewczyny. Wiecie, że jutro już jest znowu Ladies Night, kolejne spotkanie, na którym będę miała zaszczyt podzielić się z Wami paroma rzeczami dotyczącymi tego, jak to być i jak myśleć jak Da Vinci, jak pozwolić sobie na taką wszechstronność w życiu i jak nie zabraniać sobie doświadczać tej wszechstronności. Jutro znowu się widzimy. Ja właśnie przygotowuję się tutaj do tego, żeby Was spotkać, bo będzie też wystawa, muzyka, wiele ciekawych osób, co jest najważniejsze, że będziemy mogli, mogli się spotkać, pobyć ze sobą w cudownej atmosferze, dowiedzieć się paru rzeczy, dzielić się swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami, nawiązać nowe znajomości i poszerzać swoje horyzonty. I jak to Da Vinci mówił, curiosity, tak, że curiosity powoduje, że ta ciekawość życia, świata, ludzi, zwierząt powoduje, że możemy bardzo mocno rozszerzać swoją percepcję i możemy również działać na wielu poziomach, a często sobie na to nie pozwalamy, bo świat mówi nam, że nie możemy, że musimy być w jednym boksie, musimy myśleć linearnie, musimy myśleć jakby o jednej rzeczy i tylko w jednej rzeczy możemy być dobrzy. A to jest nieprawda. Wszyscy jesteśmy w jakiś sposób Da Vincimi, w cudzysłowiu, i ja jestem też tego przykładem, o czym mogę się podzielić, z czym, z czym chętnie się, czym chętnie się z Wami podzielę. I mam nadzieję i ufam, bo po to to jest, żebyście poczuli tego bakcyla i pozwolili sobie odkryć znacznie więcej sami dla siebie, w sobie, niż na co dzień widzicie, czy zdajecie sobie sprawę. Ale najważniejsze jest po prostu być ciekawym, ciekawym życia, przedmiotów, świata, ludzi. I mam nadzieję, że ta ciekawość przywiedzie Was jutro na naszą imprezę. Zapraszamy, Dzień Kobiet, gdzie również mężczyźni i dzieci są mile widziani. Pa!